Witajcie, mali odkrywcy! Jestem Pan Liść i dziś zabieram was w magiczną podróż, aby poznać pewną wyjątkową literkę. Spójrzcie, co znalazłem. To coś okrągłego i pachnącego, co sprawia, że czasem płaczemy, ale też dodaje smaku wielu potrawom. Tak, to cebula. A słowo cebula zaczyna się na literkę C. Litera C wygląda jak niedokończone kółeczko, prawda? Jest bardzo prosta do narysowania. Ale to nie wszystko. Moja przygoda trwa dalej i prowadzi mnie do czegoś żółtego i kwaśnego, co świetnie pasuje do herbaty. Zgadliście. To cytryna. I cytryna również zaczyna się na literkę C. Mamy więc cebulę i cytrynę, oba słowa zaczynają się na C. Jakie inne słowa na C znacie? Pomyślcie o cukierkach, samochodach, czy nawet o cudownych chmurach na niebie. Litera C jest wszędzie wokół nas, wystarczy tylko dobrze się rozejrzeć. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, poznając literkę C razem ze mną. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.